Dzień dobry Państwu, to jest mój pierwszy odcinek takiego czegoś, tak, Let's Play XenoxMT2. Pierwszy w ogóle mój filmik to jest, to moja. Jak chcecie takie filmiki, to piszcie. Naprawdę, jeszcze tak. Mam taki trochę głupi głos z tym, no. Taki porąbany trochę, bo coś się porąbało, rozrąbało, czy coś po prostu. Głupio po prostu to z tym głosem wychodzi. A tak, my też stworzymy mężczyznę. O, let's play. O, właśnie. Kurde. Let's play. Okej, no to mamy tę postać. Możemy sobie, no nie ma tam tego, patrzyłem. 9, 9. No, okej. 99. A zrobimy sobie może taki. Dobra. I zaczynamy. Ja już AQ mam ogólnie zrobione, bo tam w magazynku tam już na pierwszy level wszystko mam. Tak na 30 właściwie. Więc powinniśmy już dawać ładnie radę. No dobra, to jest jakieś wprowadzenie. Okej. Tu sobie uporządkujemy. Filmiki będą 10-minutowe, bo ja nie umiem pobrać limitu. No dobra, to tutaj jest całe. Jakieś super fajne, jakieś zajebiaste, no to jakieś nie jest, nie? Ale przynajmniej jest jakiś porządny AQ, bo ja ogólnie AQ nie umiałem zrobić. Ale muszę pozdrowić gościa Mentos 3K, który napisał odpowiedź na pytanie takiego kolesia, który zapytał się o to, jakie mieć dobre AQ do Atlantydy. No właśnie. I nie tylko jemu pomógł, ale na pewno też wielu innym osobom, na przykład mnie. Teraz ładnie też idzie ten spot. Wszystko jest zajebiaszo. Dobra. To będzie raczej... O, bonus, no. Mamy już tutaj level. Tu sobie założę. O, no dobra. Tu się trochę myszka pierdzieli. No kurde.
Tu sobie już założę te rzeczy, które mogę. No to wyjebę. Gram na laptopie, więc czasami mogą być takie zakłócenia typu, że się wyłączy komp. No ale nie powinno być. I tak mówię, ja nie umiem pobrać limitu, więc nie da rady. Po prostu ja muszę tak grać. Ja nie dam rady po prostu. Nie ma szans. A to później się włożę. Do jakiejś innej zbroi, która będzie bardziej pożyteczna. AQ będę robił poza filmikami. A na filmikach raczej będę, no nie wiem, jeszcze zobaczę. Na to od was zależy, czy w ogóle chcecie te filmiki. Bo jakoś specjalnie dla ciebie to ja ich nie nagrywam. Co ja miałem robić? To. Moc ciała. Najlepsza do expa. Według mnie. O. Okej, co teraz może, o, żeby tak jakoś coś też wyglądało to trochę, to kupię sobie jakiś może, jakiś mieczyk. Super. No Jezu, no Jezu, no. O. Nie wiem, po jaką dupę to jakoś mi się wygląda. No, a ten testa. No, ale trzeba to. Dobra. No, a tu jakiś, nie wiem, jakiś gościu za mną jedzie. No Jezu, no czemu ty to musisz robić, no? Ale ja jestem grzeczny. Okej. No też jakąś zbroję zajebę. Tak dla jaja, to ja jakoś tego nie robię. I tak mam AQ. O, jakby ktoś nie wiedział, jak się robi takie AQ, takie dobre na atle, to na pewno musi być dużo obrony. Szósty, siódmy bon musi być zawsze max PZ i w jakim przedmiocie tylko się da. Musi być max PZ i silnik przeciwko potworom. A w jakim przedmiocie tylko się da, to trzeba, no, no, A w jakim przeżyciu tylko się da od pierwszy do czwarty, pierwszy, czwarty bon to będzie no, odporność na strzały, szansa na uniknięcie strzały i odporność na miecze. To bony się bardzo przydawają. O, tu już na next leci. I co tam jeszcze? A, no tak. A zbroja to trzeba robić znaczy opcjonalnych, ale w zbroi jest wyjątek. O, w mieczu najlepiej 45, nie wiem, 35 średnich plus. To już dobrze idzie. A w zbroi trzeba obrażeń będzie dodanych do PZ 15%, max PZ, no i odporność na strzały miecze. A my sobie teraz idziemy do 2. Wino. Albo jakieś wino. No. No i zaraz będziemy już właściwie kończyć ten odcinek. Zobaczymy, jak się wyrobię. Bo 10 minut max u mnie. Inaczej na YouTube nie chodzi. Ja nie umiem tego nic z sobą. Zdradzę wam, że duży level, że o, naprawdę. Zdradzę wam, że ja zbytnio, no, grać to jakoś bardzo nie umiem. No ale ja to i tak gram dla zabawy, tak. Tak, żeby się pobawić, nie żeby mieć pro IQ, być w ogóle pro, tylko tak, żeby się pobawić. Lubię się bawić. W następnym odcinku już będę miał wszystko uporządkowane. No, kończy mi się czas. No, to jest mój pierwszy filmik, nie oceniajcie mnie jakoś bardzo surowo. I no to cześć, pa na razie, w następnym odcinku już będę ogarnięty ze wszystkim. No to na razie, cześć, pa. Pozdrawiam, subskrybujcie, komentujcie, czy chcecie. No i pa.